Projekt powołania do istnienia superresortu bezpieczeństwa, Trybunału Rewolucyjnego, który będzie w pozasądowym trybie prowadził inkwizycję, ferował wyroki. Ma to być umocowane w rządzie, więc jakże ma lekarz sam się uleczyć? W jaki sposób komisja, której warunki działania, a więc środki łączności, dostęp do materiałów niejawnych ma być reglamentowany przez rząd, ma badać zaniedbania tego rządu. Ten projekt ustawy to jest jeden wielki akt oskarżenia wobec służb, wobec których ja osobiście nie jestem bezkrytyczny, ale czy rzeczywiście minister koordynator Kamiński ma być pierwszym świadkiem podejrzanym, przesłuchiwanym przez tę komisję, odpytywany z zaniedbań wieloletnich? No bo jeżeli do rozwiązania tego problemu trzeba powołać aż speckomisję, to gdzie były służby przez ostatnie lata?
Proszę. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo.
I pytanie, bo tu zadajemy pytania, pani marszałek, więc pytanie, dlaczego tylko wpływy moskiewskie w Polsce mają podlegać takiemu badaniu, a czemuż nie inne chińskie, izraelskie, niemieckie, anglosaskie?
Dziękuję bardzo, panie pośle. Panie pośle. Dziękuję.
Badajmy to, badajmy i wpiszmy jeszcze w tę ustawę karę główną, bo ja w przeciwieństwie do Zjednoczonej Łżeprawicy mam poważny stosunek do bezpieczeństwa państwa i moim zdaniem kto by działał na szkodę bezpieczeństwa państwa, szkodę polskiej racji stanu, powinien wisieć.
Panie pośle. Ale do regulaminu Sejmu pan nie ma stosunku poważnego. Dziękuję, panie pośle, ale jest coś takiego, że umawiamy się na minutę pytania i bardzo proszę, żeby pan tego czasu przestrzegał. Bardzo.